Dzisiaj mamy kolejny etap badań mięczaków, e, ślimaków lądowych. Przenieśliśmy się z terenu otwartego, turzycowiska, czy też nawet torfowiska, na teren e, lasu bukowego. Jest to rezerwat ścisły, w którym chroni się buczynę. I jest to naprawdę przepiękny las, w którym nie dokonuje się żadnych zmian. I jest to świetne miejsce, do, kapitalne miejsce do występowania naszego bohatera, czyli ślimaka ostrokrawędzistego. Jest to gatunek dużo większy niż poczwarówki, dorasta do prawie dwóch centymetrów średnicy muszli i jest to gatunek, który jest typowym gatunkiem leśnym, ale również charakterystycznym dla skał i terenów skalistych. Można go spotkać w górach, również zaobserwowano go w Polsce na obszarach, które są antropogeniczne, na przykład na murach starych zamków, ale w naszym rejonie Polski występuje przede wszystkim w lasach bukowych. I tutaj mamy takie jedno z dwóch stanowisk, znanych stanowisk w Drawieńskim Parku Narodowym. Jest to teren dwudziestohektarowy lasu, w którym zarejestrowano na początku dwudziestego wieku występowanie tego ślimaka. Dzisiaj przeprowadzany jest kolejny monitoring. Monitoring, który poprzednio był prowadzony w dwa tysiące osiemnastym roku, żeby sprawdzić kondycję tej populacji, która występuje tutaj. Jest to ślimak, który występuje przede wszystkim i można go spotkać przede wszystkim na drzewach, bądź też na starym drewnie, czyli takim z drewnie, które już jest e, martwe. I tutaj za mną widać wyraźnie bardzo, e, bardzo piękny e, fragment, w którym właśnie takie ślimaki można spotkać. Chowają się pod korą, w różnych zakamarkach, również w mm, zagłębieniach pni. W takich miejscach możemy je spotkać. Że jego występowanie jest związane przede wszystkim z wiekiem lasu i z brakiem działalności człowieka wynikającej, związanej z wywożeniem martwego drewna z lasu.
Ślimak ostrokrawędzisty jest gatunkiem chronionym częściowo w Polsce, w związku z tym nie mamy dla niego metodyki, tak jak dla gatunków naturowych. Stąd też na tym terenie y, trzeba było opracować własną metodykę. Metodyka y, no, dla tak dużego obszaru, dwudziestu hektarów, musiała również y, ograniczać y, czas, który poświęcimy na badania. Stąd też ustalono regularne y, obszary jednoarowe, czyli obszar dziesięć na dziesięć metrów wielkości, w których będzie się przeszukiwać bardzo dokładnie ten obszar pod kątem występowania ślimaka ostrokrawędzistego.
Tu jest przykład mapy od tego terenu, na której zaznaczyliśmy obszary, dla, dla których będziemy robić właśnie przegląd tych materiałów. Te poszczególne kwadraty to są obszary, które są wyróżnione, podzielone w obszar na szesnaście prostokątów i w ramach takiego obszaru w środkowym punkcie wyznaczamy ten obszar badawczy dziesięć na dziesięć metrów jednoarowy, w którym następuje przegląd drzew, żeby określić, czy tam występują ślimaki.
Bardzo często chowają się pod korę. Dla nas wydaje się, że teraz jest pogoda taka bardzo atrakcyjna dla ślimaków, jednak na dnie lasu jeszcze ciągle nie ma wystarczającej wilgotności, żeby one były bardzo aktywne, więc podejrzewam, że nadal chowają się w swoich zakamarkach. Mogą być pod kłodami, mogą być pod korą. E, bardzo często, przynajmniej tutaj poprzednio, kiedy, kiedy byłam, chowały się w starym drewnie, które już było martwe, więc są takim również bardzo ładnym wyznacznikiem naturalności e, lasu. E, dlatego, że wręcz było widać, że potrzebują martwego drewna do tego, żeby się schować i prawdopodobnie również, żeby funkcjonować i przeżyć. A, bingo! Proszę zobaczyć, pod taką korą, czyli na tym, na tym e, e, drewnie bukowym, tak, starym drewnie e, pod korą, jeszcze schowany, nieaktywny, o, chociaż zaczyna być. Tak, znalazłam dorosłego osobnika. To jest ten.
To już jest dorosły osobnik. Można to rozpoznać po białej wardze, która okala otwór. No i jak już wspomniałam, polska nazwa idealnie oddaje y, wygląd tego ślimaka. Ostrokrawędzisty. Ta ostra krawędź wokoło bardzo wyraźnie pokazuje, jest to bardzo <laughs> płaski ślimak, dlatego może chować się w różne zakamarki. I w Polsce występuje w kilkunastu, na kilkunastu stanowiskach, najczęściej w lasach bukowych, ale również spotykany jest w krajobrazie antropogenicznym, czyli na przykład w starych murach zamków w Świętokrzyskim. Tam został, tam został również odnaleziony. I jego konstrukcja muszli pozwala mu się chować w różne zakamarki. Jest to gatunek, który w Polsce jest objęty ochroną częściową jedynie, i dlatego, że trudno przewidzieć, jaka będzie jego przyszłość. Dlatego przede wszystkim, że jest to gatunek, który osiąga w Polsce granice swojego zasięgu. Jest bardzo popularny i bardzo liczny na przykład we Francji. Natomiast w Polsce kiedyś był z pewnością dużo liczniejszy. W latach pięćdziesiątych, siedemdziesiątych odnotowano spadek jego liczebności. No i teraz wiemy, że jest właśnie obecny w kilku miejscach, w kilkunastu miejscach w Polsce. Proszę zobaczyć, tu mamy młodocianą, młodocianego osobnika i dorosłego osobnika. Dorosłego osobnika możemy poznać po tym otworze. Ma wyraźną białą wargę, tak? Która wywija się jeszcze na zewnątrz, co pozwala już powiedzieć, że jest to osobnik, który zakończył budowę swojej muszli. Jest osobnikiem w pełni dorosłym. To jest widać wyraźnie osobnik młody, który ma mniej skrętów. Dlaczego ślimaki potrzebują dużo wody? Nie tylko dlatego, że mają bardzo uwodniony, yy, uwodniony korpus, czyli całe ciało, ale również dlatego, że przy poruszaniu potrzebują yy, poślizgu. Czyli i tutaj zostawiają taki ślad ślimaka. Możemy to bardzo często zobaczyć na liściach, na, na korze drzew. Właśnie taki ślad, który pozostawiają i który e, nasączają swoją drogę po to, żeby móc się poruszać. W przypadku muszli ślimaka wyróżnia się trzy wielkości. Pierwsza czternaście milimetrów, piętnaście milimetrów i sześć milimetrów. I teraz mamy dwa osobniki młodociane, trzy i pół milimetra, sześć milimetrów i trzy milimetry.
Wcześniej zajmowałam się zupełnie czymś innym. Zajmowałam się ptakami, zajmowałam się yy, i skupiłam się w późniejszym terminie zupełnie przypadkowo na ślimakach lądowych. Aktualnie mm, moją miłością są małże słodkowodne, które również, z których również słynie Drawieński Park Narodowy. <laughs> Ale ślimaki nadal y, są dość istotne dla mnie y, ze względu na ich piękno i na to, że tak naprawdę umykają najczęściej naszemu y, zainteresowaniu. Wszystko przed nami. No. Większość naszych dzikich gatunków ślimaków jest bardzo mało poznana, jeśli chodzi o ich biologię, jeśli chodzi o ich występowanie. Chociaż Polska jest nieźle przebadanym terenem, mieliśmy naprawdę fenomenalnych naukowców i nadal mamy, którzy dokładają wiedzy do znajomości zarówno występowania, rozmieszczenia, jak i, jak i biologii ślimaków, ale nadal wiele pytań pozostaje przed nami.